To wolność żądam całej ludzkości, to hasło święte pieśń zmartwychwstania, to triumf prawdy, sprawiedliwości, to zdobycz wszystkich trudów zmagania.
Józef Stalin o antysemityzmie. Odpowiedź na zapytanie Żydowskiej Agencji Telegraficznej w Ameryce. Odpowiadam na wasze pytanie. Szowinizm narodowy i rasowy jest przeżytkiem obyczajów, które głosiły nienawiść między ludźmi, obyczajów właściwych okresowi kanibalizmu. Antysemityzm, jako skrajna forma szowinizmu rasowego, jest najbardziej niebezpiecznym przeżytkiem kanibalizmu. Antysemityzm jest dogodny dla wyzyskaczy jako pioruchron, chroniący kapitalizm przed ciosem mas pracujących. Antysemityzm jest niebezpieczny dla mas pracujących, jest bowiem fałszywą ścieżką, która sprowadza je z właściwej drogi na manowce. To też komuniści, jako konsekwentni internacjonaliści, nie mogą nie być nieprzejednanymi i śmiertelnymi wrogami antysemityzmu. W ZSRR prawo najsurowniej tępi antysemityzm jako zjawisko z gruntu wrogie ustrojowi radzieckiemu. Aktywni antysemici w myśl ustaw ZSRR podlegają karze śmierci. Józef Stalin, 12 stycznia 1931 roku.